Siemanko, drodzy widzowie, z tej strony Frank34. Ten film będzie to tylko 2 minuty, bo chciałem wam dzisiaj pokazać, co na Wigilię mamy w sklepie. Zobaczcie, co jest 24 grudnia do odebrania. Dobra. Nowy skin do Rico. A powiedzieli, że będzie Megabox, a mam nowego skina do Rico, więc przetestujemy sobie tego skina. Dobra, gramy. Już od razu mam skrzyneczkę. O kurczę, drugi. Same Rico na tej mapce teraz. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. No, to jest Dynamike Brock. Jeżeli się nie mylę, to idziemy na boje Rico. Jeśli się nie pomyliłem. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. O rany, ile Rico. No dobra, ktoś jest duży, chyba Rico. Albo Genie. O rany. Dobra, trzecie miejsce, całkiem nieźle. No, ale fajny ten skin. Jeszcze zobaczymy sobie aktualność. No dobra. Teraz widzowie, pokazałem wam to, co chciałem. No więc pa pa.